Zdecydowanie okres, kiedy dzieci nie chodzą do szkoły, czy tak no standardowo mają wolne, to jest czas wzmożonej pracy, bo tak jak mówisz, z jednej strony dzieci, które no, mają kłopoty w szkole, więc tak średnio z tą szkołą przepadają, trudno jest im tam jakby sobie poradzić, ale daje to jakąś ramę. Jeżeli w normalnych czasach dziecko rano wychodzi do szkoły, po szkole przychodzi do domu Aniołów Stróżów i jest z nami na przykład do godziny dziewiętnastej, no to de facto jakby te warunki takie brzegowe, życiowe jakby ma poniekąd zapewnione no, przez nas wszystkich. I teraz jeżeli pandemia wywraca ten system do góry nogami, to powoduje to, że dzieci są w izolacji, że są same, że tej pustki i tego, tej samotności jest znacznie więcej. Narastają problemy oczywiście szkolne, no bo one się nie zatrzymują, prawda? Świat się nie zatrzymał wbrew pozorom, tylko gdzieś się tam toczy, a, a te problemy narastają. Duże problemy też społeczne dzieci mają przez tą, przez tą jakby brak, brak kontaktu, brak obecności innych. Więc na pewno ferie, święta i te wszystkie okresy, które się wydają luźne i wypoczynkowe, no dla nas są czasem, kiedy pracujemy więcej. No zresztą od dziesięciu lat w zasadzie organizujemy w okresie wakacji taki projekt Anielskie Lato, który no również w normalnych <laughs> czasach był odpowiedzią na, na to, że dzieci zostają bez tego oparcia, bez opieki dorosłych w wakacje. W związku z tym dziewięć tygodni tematycznych codziennie na ulicach, na podwórkach tych dzielnic, gdzie pracujemy dla wszystkich chętnych dzieciaków, które tam mieszkają. Tworzymy alternatywę. No a teraz tylko trzeba było to w sumie zintensyfikować na inne okresy w roku.